Hej, witajcie! Jak zapewne wiecie, po nowym roku szkolnym moje nagrywanie nie będzie już tak częste. Szczerze mówiąc, będę nagrywała chyba tylko w weekendy. To jest taka informacja dodatkowa, bo nie podałam konkretnie, w jakich okolicznościach będę nagrywała odcinki po rozpoczęciu nowego roku szkolnego. Y, I ewentualnie jeszcze w przerwach świątecznych. Mam dodatkowo do Was prośbę o pomoc. Otóż słuchając piosenki, przypom- przy piosenek, przypomniała mi się pewna piosenka, tylko że ja nie pamiętam jej tytułu, pamiętam jedynie teledysk. Może kiedyś się oglądaliście i będziecie w stanie mi pomóc. W teledysku yy, szuka się dwoje ludzi, chłop, yy, dokładnie kobieta i mężczyzna. I chyba w tym teledysku idą przez pole czy gdzieś, pada w ogóle śnieg. Wiem, że taki opis, opis kiepski, ja naprawdę dawno tego, dawno to słuchałam. Yy, I no, chciałabym to znaleźć, ponieważ mój tata co prawda puszczał to często w radiu, ale nie wiem, czy jeszcze jest ta piosenka. Z początku myślałam, że to jest piosenka Nas nie dogoniat yy, zespołu Tatu, ale to raczej nie jest to, ponieważ tam w ogóle były inne osoby, bo tam były dwie kobiety, a tu jest kobieta i mężczyzna i oni w tym teledysku idą przez śnieg bodajże i próbują się znaleźć w tym śniegu. Yy, no i kończy się chyba na tym, że się na końcu teledysku znajdują. Może macie jakiś pomysł, co to jest za piosenka. Ten, kto mi pomoże, w sensie, że znajdzie dla mnie ten tytuł, dostanie, zostanie przypięte serduszko i pozdrowię go w następnym odcinku. Przepraszam, jeżeli, yy, jeżeli jesteście źli za to, że w przyszłym roku szkolnym będzie mniej odcinków, ale jak dobrze wiecie, powtarzam klasę i chciałabym się bardziej przyłożyć, żeby sytuacja się nie powtórzyła, bo to już byłoby naprawdę totalne przegięcie. Dziękuję Wam za obejrzenie odcinka dzięk- yy, i dziękuję ewentualnie za przyszłą pomoc. Mam nadzieję, że mi pomożecie. Buziaczki, trzymajcie się, cześć!